Po 50 cyklach wstępnego montażu ręczny króciec przyłączeniowy należy sprawdzić pod kątem zgodności ze sprawdzianem i ewentualnych uszkodzeń. Żeby ułatwić montaż, radzimy posmarować pierścień zacinający, gwint i stożek ręcznego króćca przyłączeniowego odpowiednim smarem. Koniec rury wprowadzić do oporu w króciec przyłączeniowy. Teraz dokręcić ręcznie nakrętkę złączkową. Poszczególne komponenty połączą się. VOSS zaleca wykonanie znaczników na nakrętce złączkowej i rurze w celu kontroli wymaganego odcinka dokręcenia. Teraz można dokręcić nakrętkę złączkową. Dokręcić nakrętkę złączkową o około 1 1/4 obrotu, jednak co najmniej 1 do maksymalnie 1 1/2 obrotu. Po każdym wstępnym montażu konieczna jest kontrola wzrokowa. W tym celu odkręcić nakrętkę złączkową i skontrolować kołnierz przykrywający. Kołnierz ten wyoblenie musi przykrywać przynajmniej 80% czołowej powierzchni tnącej pierścienia zacinającego. Pierścień zacinający może obracać się na rurze. Sprawdzić uszczelkę kształtową pod kątem ewentualnych uszkodzeń, w razie potrzeby wymienić. Przed montażem końcowym należy usunąć ewentualne zanieczyszczenia.